Siemano, Kasper, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przedstawię wam zmiany, które nadeszły w rozdziale drugim Fortnite'a. Sorry, że ten film jest tak opóźniony, ale to dlatego, że bo po pierwsze, jakoś nie czuję się na siłach, żeby nagrywać ten film, a po drugie, no, czasami mam takie, wiecie, momenty podczas nagrywania, że po prostu mi się nie chce. I nie wiem, czemu jest to spowodowane, bo równie dobrze trwa to mi kilka sekund, jakoś dużo pracy w to nie wkładam, bo nie jestem, wiecie, nie jestem youtuberem, jestem po prostu typem, który nagrywa po prostu filmy dla, nie wiem, 5 osób, <laughs> ale no wiecie, no jednak i tak powinienem dalej to nagrywać i chcę, żeby faktycznie więcej osób mnie oglądało, no ale niestety nie wiem czemu, czasami tak po prostu albo nic się nie dzieje ciekawego w Fortnite, ale czasami jak się dzieje coś ciekawego, to po prostu nie czuję się tak, jakbym miał coś tak nagrywać. Nie wiem zupełnie czym to jest spowodowane, ale nie wiem, kompletnie tego nie rozumiem. I szczerze czasami to denerwuje, bo wiem, że wtedy przez, nie wiem, 2 tygodnie, tydzień nie nagrywam filmów i wtedy na przykład nie możecie sobie poglądać nowości, na przykład, których ja nagram. No ale też macie innych lepszych youtuberów z drugiej strony, ale czasami też na przykład jak chcę przedstawić swoją teorię, to no to nagrywam to, ale jak na przykład czasami też mam takie uczucie, że czasami jak powiedzmy chcę wrzucić taki film informacyjny, na przykład zmiany w aktualizacji, to dalej uświadam sobie to, że pewnie i tak, skoro mnie subskrybujecie, to pewnie subskrybujecie innych youtuberów, którzy takie rzeczy nagrywają, nie wiem, Ernesta, jakichkolwiek innych youtuberów, którzy po prostu nagrywają takie zmiany w aktualizacji, wiem, i oni to przedstawiają lepiej, bardziej, wiecie, logicznie, w sensie nie mówią na przykład tak jak ja, tylko po prostu mówią bardzo szybko, mają scenariusz jakichś filmików w ogóle. Dobra, właśnie sobie uświadomiłem, że gadam już tak przez 2 minuty, więc sorry, ale po prostu chciałem wam trochę wytłumaczyć kilka rzeczy. No ale dobra, ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Tak oto prezentuje się mapa sezonu 11. Jest to oczywiście nowa mapa i zostały z niej tylko 3 lokacje, ale zaraz o nich. Według mnie mapa wygląda naprawdę bardzo ładnie i prezentuje coś nowego, ciekawego. Mamy tu kilka starych, inspirowanych miejscówek, na przykład te mamy tą farmę, to na przykład taką mamy trochę akra anarchii z zgubnymi ziemiami. No i wszystko prezentuje się naprawdę ładnie i ogólnie lepiej niż w poprzednich sezonach. I naprawdę tak mi się dobrze gra w tym sezonie, bo na przykład w sezonie 8, 9, 10 się grało tak, no denerwowałem się bardzo na tę grę, bo mnie po prostu ona jakby nie robiła bardzo mało rzeczy dobrze. Jak robiła coś dobrze, to po jakimś czasie znowu robiła coś źle, potem znowu dobrze i tak cały czas. A ten sezon jest naprawdę bardzo dobry i widzę dosłownie, nie wiem, 3 wady tego sezonu i to takie malutkie, które w sumie to prawie nic nie zmieniają, więc naprawdę ten sezon jest totalnym sztosem. Więc teraz wam pokażę mapę z polskimi nazwami. Tak oto wygląda mapa z polskimi nazwami. Teraz przedstawię wam wszystkie miejscówki.
Przyjemny park. Jest to jedna z trzech miejscówek, która przeżyła i ja nienawidzę przyjemnego parku, <laughs> nie wiem czemu musiał przeżyć, no ale wiem, że ludzie go kochają. Więc trudno, przetrwam, niech będzie sobie ten przyjemny park, nie będę na niego latał, trudno. Kolejną miejscówką, która przetrwała, jest sklepowa Sadyba. No i w sumie to spoko, bo lubię sklepową Sadybę, jest bardzo fajna. Chociaż teraz w tym miejscu jakoś, nie wiem, nie podoba mi się, za dużo osób na nią lata i jest za duży... No może nie będę przeklinał, ale jest naprawdę chaotycznie. No ale i tak dalej lubię tą miejscówkę i na pewno będę na nią latał. Kolejna miejscówka, która przetrwała, to są słone strzechy. Szczerze, teraz bardziej mi się podobają niż kiedyś. I te domki są prawie takie same, tylko mają chyba troszkę inną kolorystykę oraz stacja jest przesunięta, więc to są takie minimalistyczne zmiany. No ale można je zauważyć. No i teraz ten Blue House nie ma już bazy bohaterów pod sobą, to w ogóle szkoda trochę. Bo pamiętam, że zawsze ten domek był taki charakterystyczny z tego powodu, że zawsze miał tą podziemną bazę. No a teraz już niestety nie ma, więc nie zwiedzam sobie podziemi. Kurzące kominy to miejscówka, gdzie mamy po prostu taką fabrykę z Kevina, czyli naszej kochanej kosteczki. Na zwiastunie sezonu widzimy, gdzie rzeka jest cała jakby zatruwana właśnie przez tego Kevina, więc prawdopodobnie możemy się doczekać za jakiś czas zmian na mapie. No i prawdopodobnie też coś może się tutaj wydarzyć, bo jak wiecie, Kevin ma sobie tą złą moc, moc mroku, którą widzieliśmy już w starych sezonach. No i może on się uwolnić w trakcie sezonu albo w następnym sezonie, może w evencie tego sezonu, kto wie, może stać się wszystko. Sama miejscówka według mnie jest taka średnia, tam poleciałem chyba na nią 3 razy, mi się nie za bardzo podoba. No ale jak komuś się podoba, no to fajnie, no. No ogólnie ta miejscówka bardzo mi przypomina takie Neo Tilted, a ja za bardzo na Neo Tilted nie przepadałem, jeśli wiecie. No bo nie oszukujmy się, Neo Tilted nie było najlepsze, a ta miejscówka jest w takim stylu Neo Tilted, więc no trochę szkoda, nie? Dobra, lecimy dalej. Farma Furii. No, co tu mogę powiedzieć? Takie zgubne ziemie połączone z ekrami anarchii, z wielkim domkiem i to w sumie tyle. Spoko miejscówka, można się kryć w sianie. No w sumie nic więcej nie ma do dodania. Piszcząca puszcza i tą miejscówkę bardzo, bardzo lubię. Ponieważ poleciałem i zrobiłem tam prawie rekord fragów, więc to miałem 11 fragów, a mój rekord to 11, no i miałem 11 fragów, został ostatni typek, jednak mnie zabił, więc wyrównałem w sumie rekord. No i ta miejscówka bardzo mi się podoba, można sobie pozbierać szybko macy, ponieważ w domku jest dużo drewnianych mebli, które można pozbierać i mieć macy. Są wszędzie drzewa, mamy dużą rzeczkę, gdzie możemy sobie połowić ryby i w ogóle, więc naprawdę podoba mi się ta miejscówka i latam to naprawdę często.
Kolejna miejscówka to Paskudna Przystań. No to jest taki stęchły skład połączony z kontenerami, które kiedyś były na obok Płaczącej Puszczy. Tylko większe i tyle. <laughs> No też tutaj nie ma nic za bardzo do dodania. Zalew Zastoi. To jest miejscówka kolejna taka, którą można porównać do Neo Tilted tak troszkę, troszeczkę. Ale jest fajna nawet. Nawet mi się podoba. To jest takie... Ludzie mówią, że to jest nowy Tilted. To nie jest nowy Tilted, ale jest spoko, no. Nie jest jakieś mega, mega dobre, ale też nie jest mega, mega złe. To jest spoko miejscówka. Da się latać, nie przeszkadza mi. Niech sobie stoi, no. Niech będzie. Gasnące Gaje. Jest to oczywiście podrobione śląskie sioło i to w sumie jedyna rzecz, którą chciałem powiedzieć o tej miejscówce. Podoba mi się, spoko jest. Będę tam latał. Potne Piaski, czyli nowa oaza odpoczynku, jest spoko. Siorbane szuwary. Okej, teraz szybko. Fabryka, fajna, fajnie, daje nam kewa, beczki, jakieś tam ciężarówki, woda daje nam kewa, wszystko daje nam kewa, więc ogólnie spoko miejscówka. Nie potrzeba, nie musimy po prostu liczyć na RNG, tylko po prostu możemy sobie wejść do rzeczki albo zniszczyć beczki. I proszę bardzo, mamy kewa. Miejscówka jak najbardziej fajna. No i Skaliste Skarpy. No taka wielka restauracja łyby. I to w sumie tyle, nic ciekawego za tej miejscówce za bardzo nie ma, nie podoba mi się jakoś. Powróciło również karkołomne kino, tylko no wiecie, no nienazwane. Tak oto prezentują się nowe podstawowe skiny. Mam Jonesiego, takiego pana, takiego pana, takiego i tutaj skiny damskie. A tak oto prezentuje się parasolka za wygraną w tym sezonie. A tak oto prezentują się skiny w pika gry, które jeszcze nie wyszły do gry. Okej, ja już wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia, trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę oraz suba. Cześć.